Siemanko, witajcie w tą zimową aurę. Chciałem Wam pokazać Seata Leona trzy sprowadzonego ze Szwajcarii na portalu auta kropka c h. Pokażę Wam, zobaczycie, czy się opłaca kupować takie samochody. Też objaśnię, pokażę też, jak wygląda ten samochód. Więc zapraszam Was do oglądania. A więc tak, moi mili, mamy tutaj Seata Leona z silnikiem jeden dwa T S I, sto pięć koni, z dwa tysiące czternastego roku. Jest on sprowadzony ze Szwajcarii na portalu auta kropka c h. Już Wam pokażę, jak on wygląda. O nie, tu widać jakąś szkodę. Coś tu było bite. Zaraz Wam pokażę dokładniej, co się stało i za ile udało się kupić taki samochód, czy taki samochód się w ogóle opłaca kupować. Więc tak to wygląda. Jest to czarny, ładny metaliczny kolor. Na piętnastkach alufelgach, nieoryginalnych zimowych, plus dodatkowo było do nich komplet oryginalnych lato szesnastek oryginalnych seatowskich. A więc tak, przejdźmy może do uszkodzeń. Pokażę Wam, w jakim stanie faktycznie samochód przyjechał uszkodzony. No, każdy słysząc uszkodzony mówi, myśli, że już nie ma połowy przodu, a zobaczcie tutaj, jak wygląda ten samochód. Ten samochód miał szkodę. Prawdopodobnie w coś uderzył. Tutaj, tutaj nie wiem, czy widzicie, o tak, tutaj jest pęknięty zderzak. No i tutaj poszło i wyciągnęło z zaczepów także i ten zderzak. <clears throat> Także tak wygląda cała ta szkoda. Oczywiście zapytacie, co to za szkoda, ta lekka parkingówka. No dokładnie. Więc też. Także zobaczcie, że przy takiej małej szkodzie, przy takim małym uderzeniu, niestety odpaliło nam pirotechnikę. Więc poduszki i deskę mamy do wyciągnięcia. Natomiast auto prezentuje się w następującym stanie. Jest w miarę zadbane. Jeździło w jakiejś flocie, ponieważ widziałem, że tutaj są jakieś dokumenty. Auto ma przejechane sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Przyjechało z pełnym bakiem paliwa. Nikt nic nie spuszczał po drodze. I tak jak mówię, jest w takim podstawowym wyposażeniu. Co prawda mamy tutaj korbę z tyłu, ale nie jest to mi do szczęścia potrzebne. Jest to auto do przemieszczania się po mieście, więc, więc tak jak mówię, dużo nie potrzeba. A tak to mamy co? Mamy tutaj, no wiadomo, wielofunkcyjną kierownicę. Mamy tutaj zwykły nawiew z klimatyzacją, mały wyświetlacz dotykowy, także też jest spoko. No wiadomo, że będziemy musieli się tutaj zająć deską, pasy, napinacze, więc to wszystko, że tak powiem, tak wygląda. Ciekawie. I zapytacie pewnie, ile taki samochód kosztował.
A więc tak, sam samochód został wylicytowany za kwotę dziewięć i pół tysiąca złotych. Cła i transport niestety za taki samochód, co prawda o małej pojemności, ale też, też kosztują, bo jest to w granicach siedem tysięcy dziewięćset złotych. Więc ogólnie na gotowo cały samochód w takim stanie, jak przyjechał do domu, do mnie, kosztował siedemnaście tysięcy osiemset złotych bodajże. Plus wiadomo, jeszcze trzeba opłacić akcyzę, zarejestrować i ubezpieczyć. Samochód naprawdę z kosmetycznym uszkodzeniem, natomiast widzicie, gdzieś musiał przywalić sensor na belce, no i odpaliło. Tutaj się jakby nic nie stało. O, może tutaj delikatnie jest ten odpęknięty lakier, ale mi to w zupełności nie przeszkadza. Opony są świeże, natomiast yy, letnie są już z dwa tysiące czternastego roku. Tutaj mamy zimę piętnastki z dwudziestego trzeciego. Mamy tarczę po wymianie. Ogólnie jest po całym serwisie, bo sobie, że tak powiem, fajne jest to, że w autach ze Szwajcarii macie całą książkę do tego. Jeśli ktoś faktycznie serwisował samochód, to macie cały dostęp do tego. No, także tak to wygląda ogólnie. Ja do auta dostałem też dwa kluczyki, książkę serwisową. Przegląd był robiony bodajże w maju dwa tysiące dwudziestym piątym, więc teraz jest świeży. Nawet sprawdziłem sobie olej, faktycznie jest świeży. Choć to w Szwajcarii różnie bywa, bo oni się trzymają tych przeglądów stricte, które producent podaje, więc co co trzydzieści tysięcy wymieniają ten olej, więc to też nie jest za dobre, ale tak jak mówię, silnik chodzi ładnie, pracuje. Jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda pod maską, bo oni to są zboczuchy na punkcie tego. I pokażę Wam, jak wygląda pod maską ten samochód. Zaraz sobie zobaczymy. Już chwileczkę. Wszystko pokażę. O. Także zobaczcie, jak ten silnik wygląda. No jak nowy, nie? Wszystkie te śruby tu widać, że nie było żadnych kurwa ananasów typu zrobię to sam. No i też jak możecie zobaczyć tutaj, nic się nie podziało. Wiadomo, jest trochę delikatnie ten błotnik może minimalnie przestawiony, natomiast wystarczy go delikatnie wyregulować. I tak jak mówię, zobaczcie, zero wycieków. Silnik nie jest zażygany, nie jest tu nic kombinowane, każda spinka jest na swoim miejscu. Więc tak jak mówię, to jest ten plus właśnie kupowania aut ze Szwajcarii. Natomiast wiadomo, nie każdy samochód jest tak samo dbany, ale w Szwajcarii raczej się starają, żeby ten przegląd przejść, no to u nich jest to bardzo ważne, żeby jakby pilnować tego, że musi być ten silnik wymyty, nie może być żadnych wycieków. Takie rzeczy jak tutaj odstający zderzak już by nie przeszło przeglądu, więc u nich nie ma zmiłuj. Wszystko, co jest kompletne w samochodzie, ma działać razem z wycieraczkami. I żadne ruskie patenty tutaj nie zdają sprawy, więc tak jak mówię, Jeśli Wam się podobał ten odcinek, no to zapraszam Was do subskrypcji, jak i do komentowania tego kanału.